Jechałem sobie wczoraj autobusem przegubowym po autostradzie, która była cała zaśnieżona. I powiem wam, że nawet wyprzedzałem jakąś osobówkę. Mówię, ja jestem cięższy niż ta osobówka, to poradzę sobie. I jadę sobie na wprost, nie wykonuję żadnych manewrów, aż w pewnym momencie cały mój autobus przegubowy zaczyna robić coś takiego. Raz we w tę stronę, a raz we w tę. Raz we w tę, raz we w tę. I tak po prostu ten to no, tutaj te moje rekwizyty nie są do końca doskonałe, nie? Ale o, albo raz miałem taką sytuację, a raz taką, nie? I nie wiedziałem, jak temu zapobiec, więc po prostu puściłem pedał gazu i nie hamowałem. Czekałem po prostu, aż ten manewr, ten ruch się uspokoi, uspokoił się i później kontynuowałem jazdę na wprost. Za chwilę zmieniłem pas na taki bardziej odśnieżony i już nim cały czas ciąłem umiarkowaną prędkością na wprost, nie? Mówię wam o tym, abyście sobie także umieli poradzić w takiej sytuacji. Ja nie jestem jakimś mistrzem, który się zna, tylko po prostu pokazuję wam technikę, która się sprawdziła, czyli ani nie dodawałem gazu, ani nie hamowałem, czekałem, aż samo się uspokoiło i później kontynuowałem drogę. A co ty byś zrobił na moim miejscu, gdyby tak przegub zaczął tobie cały tańczyć na autostradzie zaśnieżonej w nocy? <laughs> Proszę podziel się w komentarzu. Tschüss!